Like a broken soul in a wonderland without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger. Yeah. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet, the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. Hey, 'cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. Yeah, I'm incomplete. The crack of dawn, I imagine you waiting by my doorstep. But it won't be long before I realize it's a picture in my In my head. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Yeah. Take me back to the planet, the planet where you and I are still meant to be. Yeah, 'cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me. Yeah, I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete.
Się obecny Android. To jest akurat Lexus I S dwieście pięćdziesiąt, dwa tysiące ósmy rok, końcówka i ta kratka była przedliftowa. Po zamontowaniu radia nachodziła na radio, nie szło tego spasować za cholerę. Musiałem zakupić taką kratkę poliftową. Akurat dorwałem w ładnym stanie. Ceny to są tak plus minus trzysta pięćdziesiąt a pięćset złotych za taką kratkę. Trzeba było ją kupić. Co się okazało? Żeby ją podłączyć, trzeba było przerobić wtyczkę. Tu jest jeden wtyk tylko. W przedlifcie były dwa. I tak jakby odbicie lustrzane było kostki. Trzeba było przyciąć kawałek plasticzku, żeby to weszło. Do tuneli też ciężko wchodziło, więc musiałem podpiłować. I jakoś to upchałem. Jednak później pojawił się problem w wyeliminowaniu tutaj tej szpary. Więc y, <laughs> przy montażu jeszcze ułamałem te dwa zaczepy, które są bardzo po prostu słabej jakości. Jak to China, wiadomo, plastik jest <laughs> jaki jest. Y, ale udało mi się to wcisnąć. Na noc w tym miejscu zostawiłem y, trzy punkty kleju montażowego, żeby to ścisnąć, więc w razie jakiegoś demontażu trzeba będzie okleić i po prostu tutaj delikatnie tylko ten klej naciąć. Wszystko się trzyma elegancko, jest spasowane, oka nie razi. To samo przy demontażu radia. Demontaż nie jest jakiś skomplikowany, jest dość prosty i <laughs> nie, nie wiem, jak ludzie rozbierają przy tych Lexusach, że ta półka jest poniszczona, jakby, nie wiem, <laughs> ktoś z dłutem wpadł i pouszkadzał całą półkę. Tutaj nie ma żadnego śladu uszkodzenia. Samo podłączenie nie było żadnym problemem, choć kostek było od groma. Kilka zostaje pustych, niewykorzystanych. I co? Męczyłem się chyba za cztery godziny yy, z po prostu nawiewem. Było zamontowane radio, wszystko grało, chciałem już to wszystko składać, ale po prostu po wrzuceniu zapłonu. O, teraz wyświetla się nam ładnie panel od nawiewu. Początkowo, jak zainstalujemy takie radio, przy kręceniu gałkami od nawiewu, czy zmianie yy, po prostu tutaj siły nadmuchu, nie było żadnej reakcji, jeśli chodzi o wyświetlacz. Nie wiedziałem, co robiłem. Kręciłem, wciskałem, nadal wyświetlała się muzyczka, yy, czy tam po prostu ekran, a, a ja nie widziałem, co się tutaj dzieje. Trzeba było wejść. Trzeba było sobie wejść yy, po prostu w ustawienia. To mnie właśnie nakierował jeden yy, grupowicz, co mam zrobić, bo już się poddałem, chciałem po prostu to radio demontować, bo <laughs> nie chciałem nie mieć możliwości yy, wglądu do nawiewu. Bym kręcił, czy ktoś z boku yy, pokrętem i nie wiedziałbym, czy jest yy, taka temperatura, czy taka, czy jest włączony obieg, czy jest włączony obieg, czy nie. I teraz tak, po zamontowaniu radia <clears throat> wchodzimy sobie w ustawienia, fabryka, wbijamy kod cztery ósemki. Yy, znajdujemy sobie tutaj model samochodu L Z Lexus, wybieramy nasz model Lexusa i klikamy. Ra- radio się później restartuje i uzyskujemy po prostu yy, dostęp do tego nawiewu. Jedyny minus, który też jest dość istotny i z którym sobie na tą chwilę nie mogę poradzić, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić, to brak podgrzewania tylnej szyby i brak nadmuchu na przednią. Jak widać, są tutaj wyświetlane te dwa, te dwie opcje, ale nie da się tego wcisnąć. W tym miejscu mamy po prostu klawisz od świateł awaryjnych, a to nie jest dotykowe. O, tu już wszedłem w O B D. Wciskamy sobie zmianę i nie idzie tego wcisnąć. To jest po prostu tylko wyświetlane.
Nie da się. To jest po prostu tylko wyświetlane to, co robimy, więc nie mam pojęcia, jak to zrobić. Jak ktoś ma na to pomysł, to proszę w komentarzu mi podpowiedzieć. Będę bardzo wdzięczny. Wtedy będę już w pełni, że tak powiem, zadowolony. Yy, kamera cofania. Kamera cofania nie zostaje seryjna. Musimy zamontować tą z zestawu. Niektórzy mają też problem z jej zamontowaniem, ale to jest banalne. Prowadzimy przewody od kamery cofania do tyłu. Wpinamy się pod żarówkę od światła wstecznego. Masę, jak i zasilanie. Dodatkowo przy radiu z tyłu tutaj mamy wpięcie mm, kamery, plus zostaje nam jeden kabelek, który musimy wpiąć w brązowy od radia. Wtedy radio ma zasi- wtedy kamera ma zasilanie, w pełni działa. Zaraz pokażę, jak to wygląda. No wyświetla się zdecydowanie lepiej niż te seryjne. Na tym dużym wyświetlaczu dużo więcej też widać. I co? No, radio ogólnie działa świetnie, działa szybko, płynnie. Jest to wersja osiem giga. Mamy wyjście na pendrive'a, a nawet trzy możemy sobie zrobić. W zestawie był dołożony dodatkowy mikrofon. Robiłem sobie test dzwoniąc, czy fabryczny mikrofon, który się znajduje tutaj, zda egzamin. Było mnie słychać bez problemu, tak jakbym rozmawiał normalnie przez telefon, więc sobie pominąłem po prostu ciągnięcie dodatkowych kabli do mikrofonu zewnętrznego, bo nie widziałem w tym sensu. I, i co? Yy, ogólnie system w tym samochodzie będzie rozbudowany o dodatkowe zewnętrzne wzmacniacze. W tej chwili podłączone jest to wszystko pod oryginalne nagłośnienie Mark Levinson. Wzmacniacz znajduje się z tyłu i jest też taki problem, jeśli ktoś zamierza oczywiście dołożyć zewnętrzne yy, wzmacniacze, że teraz tak, tutaj podgłaśniamy, a to jest sterowanie wzmacniaczem. Ja jestem fanem gałek takich fizycznych, żeby można było sobie podgłaśniać i ściszać. Potencjometr musi być <coughs> z możliwością właśnie kręcenia, a nie wciskania. I tu sterujemy głośnością wzmacniacza. Sterowanie kierownicy plus i minus, jak widzicie, reguluje nam siłą sygnału, który wypuszczany jest z tego tabletu.
Jeżeli ustawimy sobie na maksa, wchodzą już mocne przestery. Ja mam ustawione mniej więcej na połowę i sygnał jest naprawdę ładny i czysty. Dlatego wolę podgłaśniać sobie tu, a ściszyć ewentualnie tylko za pomocą kierownicy. Z tyłu radia mamy też wyjście R C A na wzmacniacz. Przez chwilę miałem podłączony na próbę wzmacniacz zewnętrzny, który dostawał sygnał z tego radia. I też jest problem taki, że tutaj nie podgłośnimy siły wzmacniacza, siły dźwięku wzmacniacza, tylko za pomocą kierownicy albo tych plusów i minusów. Tego sobie nie wyobrażam, dlatego musiałem zrezygnować z ściągnięcia przewodów tutaj R C A z radia i po prostu będę musiał się wpiąć wzmacniacz, który wypuszcza dźwięk na głośniki konwerterem i wtedy przełączę się na dwa wzmacniacze, które będą tutaj yy, zasilać system, który będzie tak naprawdę dopiero montowany w całym tym samochodzie. I to by było tyle. Jeżeli ktoś nie zamierza montować dodatkowych wzmacniaczy, to ten problem sobie pomija. Jedynym problemem jest, reasumując to wszystko, jeżeli masz przedlifta, wymiana kratki na polifta i pomęczenie się naprawdę ze spasowaniem tego kokpitu, aby to wszystko działało. Drugi problem to brak podgrzewania szyby tylnej i nadmuchu na przednią szybę. Być może da się to jakoś rozwiązać jeszcze. Czas pokaże. Ogólnie, mimo że telewizor jest naprawdę sporych rozmiarów względem tego oryginalnego, to dobrze to się wszystko tutaj komponuje. Kolor jest dobrany dobrze do tego oryginalnego. Jakość dźwięku tutaj jest bardzo dobra, lepsza niż na oryginalnym radiu. Cały system gra przynajmniej dwa razy głośniej niż oryginalnie. Także jestem bardzo zadowolony, jeśli chodzi o to radio. Myślałem, że będzie znacznie gorzej. Mogę polecić to radio, ale trzeba uzbroić się w cierpliwość, bo wysyłka z Chin trwa długo. W moim wypadku był to miesiąc czasu. I teraz niespotykana historia. Zamówiłem radio początkowo te, które komponuje się tutaj z kokpitem tak jak oryginał, czyli jest mniejszy wyświetlacz, te klawisze są po boku. Moim zdaniem wygląda ładniej, bo jest zbliżone ku oryginałowi i takie miałem założenie. Dostałem niestety od Chińczyków takie.
Zwrotu nie dało się zrobić, jedynie dostałem zwrot gotówki w postaci tam dwudziestu pięciu procent i postanowiłem, że zamówię z innej strony też takie radio, które chciałem. Te leżało sobie miesiąc w kartonie. Zamiast radia dostałem kabel i musiałem wykonać zwrot. Akurat przez tą stronę szło zrobić zwrot i czekam na zwrot gotówki. Rozłożyłem ręce i stwierdziłem, że nie będę dłużej czekał. Zamontuję jednak te pierwsze i zobaczę, jak to w ogóle działa. No i po zamontowaniu wiem, że już nie będę chciał go zmieniać na te, które chciałem początkowo, bo szkoda mi roboty i zachodu. Chyba że z tym coś się stanie kiedyś, to po prostu <laughs> spróbuję raz jeszcze kupić od tych Chińczyków odpowiednie. Na tą chwilę jestem zadowolony, czekam na po prostu montaż dalszy audio, bo tutaj w aucie będzie, że tak powiem, zmienione bardzo dużo. Oryginalne głośniki nie będą w ogóle wykorzystywane. <clears throat> Wlecą panele drzwiowe, subwoofer, dwa wzmacniacze, także będzie, że tak powiem, znacznie grubsze granie niż jest. Jeśli komuś pomogłem, to fajnie. Przynajmniej ma zobrazowane to, jak to wszystko działa. Jeśli się zastanawiasz dalej, czy je wybrać i zmienić seryjne, to widzisz, jak to wszystko działa. Dodatkowo jeszcze telefonem można się połączyć oczywiście z radiem, wykorzystując sobie tutaj Bluetooth. Wtedy mamy użyte Google Map. Nie musimy korzystać z tego nadajnika G P S, który jest, ale no to jest Android, tutaj dużo można zrobić. Na tą chwilę sam jestem czysto dziki, bo <laughs> nie zapoznałem się z nim na tyle jeszcze, żeby wszystko tutaj poznać.